Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. I dzisiaj CryptoMining Newsy, także przejdziemy zaraz do tych newsów. Ukazało się też parę artykułów na naszej stronie internetowej. Zapraszam właśnie do subskrypcji właśnie też naszej strony internetowej. Poza tym do subskrypcji kanału YouTube'owego, lajkowania i komentowania. Także przejdziemy zaraz sobie do newsów. Takie newsy, że Bitcoina mamy 32 tysiące, odbitka jest, S&P odbija, co widać tutaj, że odbiło prawie że wszystko, można by powiedzieć. I zawsze ostatnio był bardzo skorelowany rynek S&P z kryptowalutami. Kryptowaluty, no tutaj jeszcze nie wszystkie odbijałem, ale widać właśnie po na przykład na CoinGecko, że sporo teraz kryptowalut ma wzrosty. No jeszcze nie są wielkie, ale zawsze to coś. I zobaczymy, jak to będzie dalej, bo przecież to lato nam się całe zbliża i ogólnie ten czteroletni cykl Bitcoina, gdzie powinniśmy zmierzać do jakichś tam dołków, a rok przed halvingiem wzrosty powinny się zaczynać, jeżeli utrzyma się czteroletni cykl. A przejdźmy teraz do jakich newsów tutaj. Wczoraj właśnie wrzucałem, raczej zretweetowałem GOST się nazywa, GHOST, że dał taki cynk, że ostrzeżenie wszyscy, co mają właśnie Atoma. Atom o wartości 9 miliardów dolarów zostanie zwolniony w dniu 6.3, czyli nie wiem, czy to jest 6 czerwca, na to wychodzi. Może być dumpingowany na rynku, więc spodziewacie się spadków. Ponadto duża liczba atomów jest usuwana przez różnych walidatorów po tej niskiej cenie, czyli możliwe, że będą sprzedawać. Dla jednych to będzie tanie zakupy, dla innych to będzie troszkę porażka, że im spadnie portfel. Chyba że myślą długoterminowo nad atomem. To nic się w gruncie rzeczy nie dzieje, bo rozwija się dość dobrze. Ale ogólnie w tak słabym rynku najlepiej siedzieć w Bitcoinie w większości i ewentualnie Ether i stablecoiny mieć. USDC jest bardziej teraz proponowany i promowany, bo Ma lepsze zabezpieczenia, jak to można by powiedzieć. I tak, tutaj też retweetowałem te wpisy, co Norbert dzisiaj napisał w artykule. I Evmos, właśnie Evmos Dominion. Za 8 dni, jak tam patrzyłem, za 8 dni rusza ten mainnet ich cały. Także warto mieć to na uwadze, żeby sobie na przykład jakąś domenę stworzyć. I kiedyś te domeny już na wielu projektach kosztowały później dość sporo. Także miejcie to na uwadze. Następna Gravity Week Review. Gravity Pool ETH USDC i Graph na Crescent Hubie. Także fajny newsik. Następna sprawa. Marble. Klikniemy tak, będzie tak. No tłumaczę się. Szukasz szczegółowego przeglądu na temat Marble Blog, Marble Dashboard jest online. Że idzie dodać łatwo tokeny do Keplr Wallet i kup przycisk, aby dołączyć do ekosystemu Marble DeFi DAO. Statystyki dodamy więcej, będą dodane statystyki i więcej informacji. I można tu właśnie im coś jeszcze zasugerować na Discordzie z tym Marble, jeżeli ktoś by chciał. Następna, a właśnie Piotr Misiurek dał fajne info, można by właśnie było sobie sprawdzić tutaj testnet. <coughs> Znaczy nie, nie to. Tu był ten wpis. O właśnie, że teraz jest nowy most i warto właśnie się by było tym mostem jakoś, nie wiem, pobawić Stargate Finance. Także ja go sobie sprawdzę. Jak nie subskrybujecie Piotra Misiurka, to sobie właśnie wejdźcie i sprawdźcie sobie. Bo sporo daje różnych ciekawych też informacji o różnych mostach, różnych jakichś blockchainach. Także warto i też sporo newsów airdropowych, także warto jego też śledzić. A serwis nas Evmos jest testnet, rejestracja rozpoczyna się jutro, czyli jak był 20 za 3 godziny, no to dzisiaj się ta rejestracja rozpoczyna.
I trzeba się przygotować. Czy jeszcze można lajknąć, retweetować i oznaczyć znajomych tutaj na tym ich poście. Także zapraszam właśnie do tego, wrzucę link do nich pod filmikiem. Także jak będzie testnet, warto się pobawić, bo czasami często jest, że testnety są jakie wynagradzają. I tutaj właśnie CryptoCox właśnie też oznaczył CryptoMining i także airdrop TRUSTLESSFI na ZK Sync i Testnet Cosmos. Mamy do przetestowania protokół Trustless. Wchodzimy w Discorda i tam nas prowadzą za rączkę, co robić. Także następną rzecz, którą mam do zrobienia. I też wy możecie zrobić, bo chyba warto, żeby jakiś właśnie airdrop sobie wyhaczyć nowy i coś zyskać na tym. Także dzisiaj takie krótkie informacje. Fajnie by było, żeby jeszcze ten rynek trochę poszedł do góry. I co niektóre jeszcze jakieś resztówki gdzieś tam pokeszować sobie ktoś jak ma, żeby być na zysku i później ewentualny przyjdzie jakiś dołek, żeby się odkupić. Także zapraszam jeszcze raz do subskrypcji naszego kanału YouTube'owego, lajkowania i komentowania. Także dziękuję i życzę udanego tygodnia. Trzymajcie się, cześć!